Witajcie ludziska, tutaj PanPrezesz sześć sześć sześć. Oczywiście jak widzicie dzisiaj kolejny odcinek, mm, jak się to mówiło, łatwy domek do wybudowania. Oczywiście to będzie mój specjal. Co ja mówię? Co ja gadam specjal? Nie no, żartuję, to nie specjal. Ale jakiś taki z łatwych materiałów do zdobycia. Crafting. Parę płotków.
Ty mnie nienawidzisz. Prawdziwa miłość nie ma granic.
Dobra.
Kocham cię za wszystko i kocham cię za nic.
Mm, co jeszcze mogę wziąć?
Kocham tak mocno, że mógłbym zabić i znowu umieram, kiedy chcesz mnie zostawić.
Pistony jest trudno do zdobycia. Dobra. To będzie z drewna.
Kocham cię, żabciu, mój mały ponczusiu, kiedy wracam do domu najebany jak szpadel. Kocham, jak krzyczysz do mnie przez okno, a ja szarpię się z bramą, bo chcę jechać kładem. Znowu zgubiłem portfel i klucze i stoję pod drzwiami bezradny jak dziecko. Krew chyba ciurkiem leci mi z nosa. Biłem się z myślami, ale nie wiem nic. Chciałbym wejść naprawdę po cichu, ale ty je otwierasz i zaczyna się kosa. Chętnie wypiłbym drinka z kokosa, ale najpierw przyjmuję strzała na ryj. Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal, i odpływam w dal. Nie ma nic lepszego, miłość to największy skarb, to największy skarb, to największy skarb. No i stoję już w środku i szukam tych kluczy i wypada mi z kieszeni torebka z towarem, więc muszę na chwilę biec do garażu i zajebać sobie szybko Władę Samarę. Kocham, jak wtedy biegniesz za mną, popychasz mnie i uderzam w ścianę. Leżę, kochanie, z rozciętą głową, a na naszym dywanie mamy nową plamę. Kocham cię, robaczku, mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz?
Oczywiście piosenka to Gang Albani. Pewnie mój kuzyn, co mnie teraz słucha, się pewnie wścieka.
Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Na pewno może mi napisać.
Kocham cię, robaczku, mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz?
Dobra, spoko. <laughs>
Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz?
Czyli się nie wścieka, spokojnie ludziska.
Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Ty mnie nienawidzisz.
Miłość jest ślepa jak popek w nocy, ale szuka mnie wszędzie, ślepy jak kret. Miłość jest piękna,
No to powiedziałem, Dominik.
naszego życia sens.
Powiedziałem. Zbigniew jest to noga. <laughs> Możliwe, że dostaniecie ten, wszystkie te komentarze, które w sumie to, co Zbigniew Stonoga mi pisze na moim Steam, do mojego Steama na privie, to pewnie to dostaniecie w opisie. Tak czy nie? Oczywiście kocham cię, Robaczku. Ha, ha, zastanowi się. Oczywiście Gang Albani, kocham cię, Robaczku. Spokojnie, nie, nie ta, co przed chwilą słuchaliśmy, Dominik. Spokojnie. Dobra, oczywiście drzwi będą z Prusz Dur. Tutaj
Ty w ogóle mnie widzisz?
To jest bardzo fajne. Fajnie to wygląda. Czyli... Yy, dobra, teraz szkło. Nie, ładniejsze jest to drugie.
Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Oczywiście te domki są ładne według mnie. Nie wiem jak według was. Robię taki jakiś blejaki. W sumie nie taki za blejaki, ale jest, jest taki ładny. Próbuję wybudować dla was. Mam nadzieję, że dobijecie parę łapek w górę. To bardzo motywuje, pamiętajcie.
Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz?
Dobra.
Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz. Prawdziwa miłość nie ma granic. Kocham cię za wszystko i kocham cię za nic. Kocham tak mocno, że mógłbym zabić. I znowu umieram, kiedy chcesz mnie zostawić. Kocham cię, żabciu, mój mały pączusiu, kiedy wracam do domu najebany jak szpadel. Kocham, jak krzyczysz do mnie przez okno, a ja szarpię się z bramą, bo chcę jechać kładem.
Dobra.
Znowu zgubiłem portfel i klucze i stoję pod drzwiami bezradny jak dziecko.
Oj.
Krew chyba ciurkiem leci mi z nosa. Biłem się z myślami, ale nie wiem nic. Chciałbym wejść naprawdę po cichu, ale ty je otwierasz i zaczyna się kosa.
O, fajnie to wygląda.
Chętnie wypiłbym drinka z kokosa, ale przyjmuję strzała na ryj.
No i jeżeli chcecie, to tu, to teraz już trudniejszymi itemami możecie zrobić. To jest zrobić tutaj takiego en-, po Ender Chestie, jeżeli chcecie. Tutaj taki na, na szybko zrobić. Oczywiście możecie te kowadła sobie poustawiać.
No i stoję w środku i szukam tych kluczy i wypada mi z kieszeni torebka z towarem, więc muszę na chwilę wbiec do garażu i zajebać sobie szybko Władę Samarę.
No, ale fajnie też by wyglądało coś takiego.
Kocham, jak wtedy biegniesz za mną, popychasz mnie i uderzam w ścianę.
Nie na czarno. I jeszcze na czerwono.
Leżę, kochanie, z rozciętą głową, a na naszym dywanie widzę nową plamę.
Jeszcze tak by ładnie wyglądało.
Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz. Kocham cię, robaczku mój malutki, ty ci, ty ci, ty ci, czy kochasz mnie, żabciu, czy ty w ogóle mnie widzisz? Proszę nie odtrącaj mnie, dlaczego się mnie wstydzisz? Ja tak bardzo kocham cię, a ty mnie nienawidzisz.
Miłość jest ślepa jak bobek w nocy, ale szuka mnie wszędzie, ślepy jak kret. Miłość jest piękna, się jeżą włosy, to duch istoty naszego życia sens.
Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal,
Mniej czerwonego jest, ale fajnie to wygląda.
Nie ma nic droższego, największy skarb, to największy
Dobra, i tutaj jeżeli chcecie, to też możecie dać yy, choćby tak jakby... Gdzie są pochodnie? Tutaj. Możecie taką pochodnijkę sobie dać. Po, pod Shift i klikacie. No to to był by cały domek. Jeszcze dach. Oczywiście na czarno pasuje.
Pozdrawiamy was, Albańczycy. Pozdrawiamy was.
Albo tak kolorowo. Ale to zależy już od waszego gustu. Oczywiście, yy, jeżeli chcecie, żebym budował tak, tak jakby rollercoastery, to wystarczy piszecie, piszecie i w komentarzach i na, na następny dzień możliwe, że będzie jakiś bomba gra. Dobra. Oczywiście teraz najlepsze przychodzi z tego domku. Czyli tutaj ustawiamy, zostawiamy odstęp. Postawiamy te dębloczki. I to będzie fajnie wyglądało. To tutaj tak.
Prawdziwa miłość nie ma granic. Kocham cię za wszystko i kocham cię za nic.
I teraz to, co ładnie będzie wyglądało.
Kocham tak mocno, że mógłbym zabić. I znowu umieram, kiedy chcesz mnie zostawić.
Najładniej.
Kocham cię, żabciu, mój mały pączusiu, kiedy wracam do domu najebany jak szpadel. Kocham jak krzyczysz do mnie przez okno, a ja szarpię się z bramą, bo chcę jechać kładem.
Według mnie. Wtedy możecie tutaj, jeżeli macie za mało oświetlenia w domku, na domku, to możecie postawić coś takiego.
Znowu zgubiłem portfel i klucze i stoję pod drzwiami bezradny jak dziecko. Krew chyba ciurkiem leci mi z nosa. Biłem się z myślami, ale nie wie nic. Chciałbym wejść naprawdę po cichu, ale ty je otwierasz i zaczyna się kosa.
Czyli torch, czyli pochodnie.
Chętnie wypiłbym drinka z kokosa, ale najpierw przyjmuję strzała na ryj.
Postawiacie pochodnie i już macie. Dobra.
Pozdrawiam was, bracia, siostry, i odpływam w dal, i odpływam w dal, i odpływam w dal.
No i oto jest cały domek.
To największy skarb, to największy skarb, to największy skarb. No i stoję już w środku i szukam tych kluczy i wypada mi z kieszeni torebka z towarem, więc muszę na chwilę biec do garażu i zajebać sobie szybko Władę Samarę.
No to ludziska, to jest koniec. Mam nadzieję, że dobijecie dziesięć łapek w górę.
Kocham, jak wtedy biegniesz za mną, popychasz mnie i uderzam w ścianę.
A zaczynam robić, no, yy, nie wiem co.
Leżę, kochanie, z rozciętą głową, a na naszym dywanie mamy nową plamę.
Dobijcie po prostu dziesięć łapek, kochani. A będziecie wiel- wielcy.
I kończę. Parapap. No kurde, co ja mówię? Nie no, dobra. Na razie ludziska. Do następnego odcinka. Na razie dawać łapki w górę i subskrybuj mój kanał. Na razie.